Komentarz Dziennika Gazety Prawnej.
Urzędnicy skarbowi muszą doskonale rozumieć się z podatnikami, dlatego uczestniczą w szkoleniach z komunikacji, tak żeby mówić do nich prostym językiem, a efektem tych szkoleń są kursy organizowane przez samych urzędników już z zakresu przepisów podatkowych, interpretacji tych przepisów i sposobów rozliczeń. W całym kraju, jak oszacowaliśmy, w ubiegłym roku odbyło się około tysiąca takich szkoleń, a biorąc pod uwagę również szkolenia organizowane przez celników, uczestniczyło w tych szkoleniach blisko dwadzieścia tysięcy osób. Szkolenia są bezpłatne, otwarte i organizowane nie tylko dla petentów, ale choćby dla dzieci, gdzie wyjaśniane są, czym są podatki, gdzie informowani są przyszli podatnicy, na co idą wspólne pieniądze, dlaczego nie warto kombinować. Szkolenia organizowane są też dla innych służb, takich jak policja czy pracownicy samorządowi. I wszystko wskazuje na to, że w nowym roku tych szkoleń będzie jeszcze więcej i będą dotyczyć najbardziej aktualnych zagadnień, takich jak zmiany w V A T czy w dalszym ciągu e-deklaracje.